Estadio Santiago Bernabeu. Witają Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz. Przejmuje piłkę na skrzydle. Ależ walka o piłkę. Mogą kontratakować. No, minął obroń. Czy to wykorzysta? Jesus Navas. Afellay. Afellay. Neymar. Zastanawiam się, w jakiej jest dzisiaj formie.
Możemy liczyć, że błyśnie dziś klasą, skutecznie wspomagając wysiłki kolegów.
Remi. No, ładne zagranie piętą do kolegi. Czy to wykorzysta? Uderzenie w stronę bramki. I będziemy mieli rzut rożny. Kabul! Wspaniała obrona, świetnie złapał tę piłkę. Ale znakomicie przyjął, mimo że jest naciskany. Szansa na gola! Czy to wykorzysta? Oddaje strzał. No i mamy pierwszą bramkę w tym meczu.
Świetnie uderzył tę piłkę po ziemi, no i bramkarz był bez szans.
Pięknie wycelował, nie dał żadnych szans bramkarzowi.
Czyste, udane wejście. Czy to wykorzysta?
Ależ
No, strzela! Bartosz Iwan. No, chyba nie do końca o to mu chodziło. Dobre, wysokie podanie do Aguero. Aguero! Wybija, ale piłka wciąż w polu. Ma tam czas i miejsce, by dośrodkować ze skrzydła. No, takie zagrania często kończą się utratą piłki. Remi. Stracili piłkę. Niecelne podanie i za chwilę wznowienie z autu. Odbita piłka od zawodnika opuściła boisko. Uderza! No, zachwycił tą interwencją. Mamy rzut rożny. Aguero! Końcami palców bramkarz przenosi nad poprzeczką. Będzie kolejny rzut rożny. Dobra okazja. Ach, gdyby to wpadło, byłby przepiękny gol. Ładnie główkuje. Dobra okazja. Nie ma gola! Piłka uderzona w słupek wraca do gry. Mamy spalonego. Afelaj. Nie dał rady obrońca. Świetnie się ustawił i przejął piłkę.
Czy jest szansa? Piłka nie znak. Broni! Piłka. Jesus Navas! Pewna udana obrona. Ładnie złapał tę piłkę. Przed nami statystyka dotycząca strzałów na bramkę. No i sędzia zastosował przywilej korzyści. To było, no, może być z tego kartka. Sędzia początkowo puścił grę, ale pamiętał o faulu.
Tak, i ta kartka żółta jest zasłużona.
Strzał z daleka, miał dużo czasu, by dobrze się ustawić i pewnie interweniować. Stąd tak łatwo to obronił. Świetnie przewidział to zagranie i przejął. Tylko bramkarz przed nim! Nie dał się minąć i przerwał ten groźny atak. Bartosz Iwan. Remi. Ależ walczą o piłkę. Tylko jedną bramkę oglądaliśmy w pierwszej połowie. Niezbyt przyjemnie ogląda się spotkanie, kiedy jest tak druzgocząca przewaga jednej z drużyn.
I nie ma co się spodziewać, że obraz gry ulegnie zmianie w drugiej połowie.
I rozpoczynamy drugą połowę meczu. Dobre, wysokie podanie do Aguero. Czy to wykorzysta? Jest okazja! I wywalczyli rzut rożny. Aguero! No, strzał obroniony.
Tak, chociaż to na pewno jest niespodzianka.
Czy zdecydował się na strzał? Jestem pełen podziwu, jak to obronił tak silne uderzenie. I sędzia pokazuje, że będzie rzut rożny. Nieprawdopodobna obrona. Sędzia przerywa grę. Rzut wolny. Nie tracą czasu, już wznowili grę. Czy to uderzenie? O la la, jaka bramka!
Kolejny gol prowadzą wyraźnie. Ciekaw jestem, czy poprzestaną na tym. Pokazuje spokój, opanowanie, choć to było bardzo łatwe.
To bardziej było podanie niż strzał.
No, wyręczył teraz bramkarza znakomicie. Ależ się teraz popisał refleksem. Świetnie wyłapał. No, błąd, strata. Niecelnie, niedokładnie i będzie aut dla rywali. Remi. Jesus Navas. Guero. Byłaby świetna sytuacja, gdyby nie znakomita interwencja obrońcy. Jesus Navas. Stracili, ale odzyskali piłkę. Czy to zdecydował się na strzał? I sędzia pokazuje, że będzie rzut rożny. A szkoda, nie udało się opanować piłki. Bartosz Iwan. Kiepskie zagranie i rywale wznowią z autu. David Luiz. Afellay. Dobrze, w sukurs idzie mu partner z drużyny. Znowu świetnie odebrał piłkę, jest dzisiaj nie do przejścia.
Strzela! Ależ broni! Nie wiem, który to już rzut rożny z rzędu. Pomyliłem się w liczeniu. Zobacz, Włodek, z jaką łatwością uwolnił się spod opieki.
Szybki, nikt go nie upilnuje. Ładnie go minął.
Czy to wykorzysta? Ależ znakomicie teraz uwolnił się spod opieki. Strzela! Znakomicie chwyta. No to dzisiaj jego dzień znowu jest ostoją. Czy to wykorzysta? No brawo, świetne wyjście z wodem. Uderzenie? Pudło! Jak to się stało?
To niemożliwe, on przecież zawsze trafia.
Ależ mamy dzisiaj atmosferę na trybunach, takie prawdziwe piłkarskie święto.
Na pewno nikt nie żałuje, że wybrał się dzisiaj na stadion.
Uwolnił się spod opieki, ma dużo miejsca. Dobra okazja. Aj, jaka bramka! I mamy kolejną zawinioną przez niego bramkę.
Kolejną zupełnie nieoczekiwaną sytuację. Chyba skończy się na 0-8.
Albo lepiej.
Idealnie przymierzył w dolny róg bramki.
Niewiele czasu do końcowego gwizdka sędziego. Nie widzę szans na zniwelowanie tej różnicy bramkowej. Zdziwiony strzelający, że tak pewnie bramkarz wyłapał to jego uderzenie. Ależ niesamowity atak obrońcy. Dobre przejęcie podania w środku pola. Remi. Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela. Czy to wykorzysta? Świetna obrona. Znowu piłka poza boiskiem i znowu kolejny rzut rożny. Spójrzmy wspólnie na statystykę rzutów rożnych obu drużyn.
Tak jest, rzut karny. Faul ewidentny. Sędzia wskazuje na 11 metr.
Karny to chyba koniec ich nadziei na wygraną w tym meczu. Umieszcza piłkę w siatce.
Z zimną krwią wykorzystuje ten rzut karny. Mogę w powtórce powiedzieć, podręcznikowo wykonany rzut karny.
Karny to jeszcze nie gol. Trzeba wytrzymać próbę nerwów z bramkarzem, który nie ma nic do stracenia. Ale jemu się udało.
Zgodzą się Państwo, że jest to bardzo jednostronne spotkanie. Arbiter spojrzał na zegarek i zagwizdał po raz ostatni w tym meczu.
Ladies and gentlemen, the and security.